Dzień dobry, moi drodzy, z tej strony Horky i dzisiaj gramy teemo na Kennena, tylko problem jest jeden. To ja jestem Kennenem. <laughs> Tak, gramy Kennenem i tutaj pozdrowienia dla Raja, Raju, pozdro dla ciebie, dzięki ci bardzo. Na streamie ostatnim, który był, gdzie grałem z widzami Aramy, czyli z moim bratem i z jedną widzką, Selin, też pozdrowionka dla ciebie, mordeczko. No i świetnie. No, ja na takich trade'ach z nim wychodzę dużo lepiej niż on. No i pozdrowionka właśnie dla Raja, bo Raju zrobił taką miłą, fajną rzecz, że kupił mi kapsułkę i skrzynkę. I z kapsuły, czy tam ze skrzynki właśnie poleciał mi oto ten skinek do Kennena. Także dzisiaj jest chomik, ale inny chomik. Także tak. No, jakbyście chcieli pozdrowienia na odcinku, to napiszcie komentarz. Ej, chcę pozdrowienia na odcinku. I będziecie mieli pozdrowienia na odcinku. I postanowiłem sobie, że pójdę absolutnie piorunowym Kennenem. Że wszystko możliwe, Boże, ale mnie wkurza ten teemo. <clears throat> Możliwie wszystkim, czym się da, to będę brał wszystko, co ma pioruny. Nie? Jedyną różnicą, pierwszą, jaką nie wezmę, nie mam ani jednej farmy, on już ma drugi poziom i mnie dojeżdża. Nienawidzę cię. <coughs> Jezu, wiem, jakie to już jest wkurzające. Boże święty. Pierwsza farma. No, także tu będzie kwasu dużo. No, jak wiecie, no... Umrę? Tak. O! Dobra, dobra, jestem. Musiałem się trochę uspokoić. Nic nie kupię. Nawet nic nie kupię. Szlag mnie trafi. Nienawidzę teemo. A chciałem go zbanować. Chciałem go zbanować. No. O Boże. Ale gościu gra dokładnie, dokładnie tak jak ja. Albo gościuwa.
Dogville. Po prostu dog bardziej. Dobra, już. I się ode mnie odczep. Dziękuję bardzo. Nie ma flesza.
An ally.
Ja się po prostu muszę w niego wbijać, no i tyle, no. Teemo to jest taka postać, która żeruje na lęku przeciwnika, tak naprawdę. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. Ale im bardziej jesteś po prostu przestraszony graniem na tamtego chomika, to tym bardziej ten chomik będzie cię cisnął. I jeszcze zszedł sobie na topa. Na mida. Świetnie. Ale actually to dobrze. Bo on sobie może teraz tutaj przyjdzie. No i git. No dobra. Jak będę miał szósty poziom i będę trochę farmy przed nim, a on teraz z połową itema to już wróci, no to też tak nie jest. Nie, buty całe sobie wziął po prostu. I potkę se kupił? Dziwne, okej. Au, po mnie. Kurde. Gościu ma jeszcze więcej... O Boże, trafiłem na OTPK, jeszcze gorszego ode mnie. On ma ponad 500 000 maestrii? Boże. No to fajny meczyk. Fajny meczyk będzie. To jest karma, tak zwana karma, moi drodzy. Dobra, robimy tak, buty. Potkę też na niego kupuję, bo ja nie mam zamiaru się tutaj... O Boże. Dobra, to jak on ma 500 000, to ja muszę podpatrzeć, jak on gra, nie? No ale na razie to nie robi niczego, czego ja bym nie robił, no tak szczerze. O Boże.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Double kill.
Dobra.
An ally has been slain.
Dobra, git. Farmą go w miarę wyprzedzam. On już ma szóstkę. No wiedziałem, że tu jakieś grzyby będą. Boże. Czemu ja musiałem trafić na takiego obrzydliwego OTPK? No on gra identycznie jak ja, no bez żartów. Trafiłem na swojego klona bez fajnych skinów po prostu. Dobra, dziena. Ja muszę starać się go Q-sami jakoś dziabać, ale on ma taki zasięg Q-sa jak ja mam. Ja mam taki zasięg Q jak jego Q, no. Tylko on ma swoje na point and clicku, ja muszę trafiać. Aha.
An enemy has been slain.
Och.
Enemy killing.
Boże, ale się będę irytował w tym meczu. Jeszcze nikt mi tu nie będzie przychodził, no bo to jest Teemo, no i Teemo się źle gankuje po prostu. W sensie na niego. Ma slowy jakieś i tak dalej. Nie ma. Tu ma grzyby pewnie porozstawiane. Ja sobie muszę zmienić na trinket. No, tak myślałem. Odczep ty się ode mnie. Boże. Daj ty mi spokój. O. Kanon. Kanon. Dobra. Jakbym tego kanona nie wziął, to bym się popłakał. Dobra. Okej. Ja się cofam. Ja się cofam. Ja potrzebuję Hextech, tego, Rocket Belta. A później idę wszystko, co jest z piorunami. Dobra.
An ally has been slain.
Czyli tak, tak, nie git, dobra.
Enemy double kill.
O Boże. No i tak, teraz tak to będzie wyglądało. Ludzie będą grali nowym Wiktorem, będą lamić. No i ludzie będą grali Teemo, bo Teemo wrócił strasznie do mody. To jest teraz modna postać, nie? Jakby znowu nim grają ludzie. I akurat jak ja musiałem zacząć nim grać, temu znowu dostaję często bany. No żarty. On nie był na backward tam wtedy. Chłopie, co ty myślałeś, że ja cię nie widzę? Dobra. Okej. O, ja sobie wezmę chociaż plejcika jednego, a jednak nie. No, cofnął się jednak. Ale nie ma jeszcze na shortstufa całego. To jest dla mnie jakaś nadzieja. No dobra, tam jednego grzyba przeżyje. One też nie biją aż tak dużo. Git. Dobra, miodzio. Okej, szczur zabity. Szkoda, że kill nie wleciał na mnie. On gra z Ignite'em, nie z Tepekiem. No oczywiście, no bo to jest Teemo, no. Co ja się w ogóle zastanawiam. Ale to teraz ja biorę sobie plejcika elegancko, bo on tu nie przyjdzie. Może nawet dwa, bo dam radę zbijać. Nawet jak będzie miał na shortstufa. Ta, biorę dwa plejty. Będę greedy. Dobra, git. Zarąbiście, zarąbiście. Wyszło jak chciałem. A ja teraz zdążę się cofnąć, on może tego jednego plate'a sobie dobierze maksymalnie. Ja sobie kupię Hextech Rocket Belta i będę już miał cały item. Szczerze, te buty, co on jest do przodu, to mu niewiele dadzą. Także na dobre to wyjdzie.
An enemy has been slain.
No, kurde. Dobra, muszę sobie to jakoś sensownie dać, dobra. No i git.
Shut down. Turret plating will soon fall. Shut down.
Będziecie mi pisać, że tak się nie gra Teemosem. Gram tu na gościa, co ma 500 000 maestrii na nim. Jeszcze jakieś ale?
Rampage. An ally has been slain.
Dobra. Sorry, bo ja
Your team has destroyed a turret.
No.
You have been slain.
Czemu nie schodzicie, jak widzicie, że oni tutaj są? Nie, ja nie wierzę. W ogóle myślałem, że to jest Volibear na minimapie, a to jest przecież Wiktor. Nie, ja nie, dobra. Będę krzyczeć, będę dar mordę, kurde. Nie wierzę, nie wierzę po prostu.
An ally has been slain.
No, fidujcie mi go bardziej. 4-1, nice. Nice.
Enemy.
So happy, I'm so happy. Dobra, no to zmieniam. Jeszcze tego Warda też kupię, bo mi zepsuł.
An ally has been slain. Unstoppable.
O, pogrzeje mnie, pogrzeje mnie. Jeszcze nie wziąłem tego kanona, no. Dobra, szybkie czyszczenie. Dobra, nie ma.
Git. Dobra.
Shut down.
No i dobrze. No i fajnie. Jeszcze mam miłego junglera. Gra pierwszy raz Warwickiem, też nie będę dla niego niemiły, no. Poza tym to tylko normal. A ja biorę sobie tego. Wieżę. No i git. No, może nie jestem tutaj najlepszym narzędziem w shopie. Ale tak. Coś tam robię. Dobra, ja to muszę szybko przepuszować. Aż tak se nawet zrobię. Dobra, git. I ja się cofam. Co ty myślałeś? Ty szczurze podły. Obrzydliwy.
An ally has been slain.
Tak, w końcu nim nie gram, mogę go pozywać. Po wieży ma? Ma po wieży? Nie! Ile ta wieża ma HP? Ej. Kurde. 29. Przecież to jest na autoatak. Pogrzeje mnie. Dobra. I budujemy Storm Surge'a, bo idziemy całym... Wszystko, co ma pioruny. Także to jest ewidentne. Dobra, zdążę? Chyba zdążę. O, w mordę.
You have been slain.
No, to nie było najszybsze. On ma tylko na shortstufa. Co ty robisz na tym topie? Gram, daj mi spokój. <laughs>
Your turret has been destroyed.
No. To jest tylko normal też, no bez przesady. Chłop ma 1-4, mniej farmy ode mnie i pyta, co ja robię na tym topie.
An ally
Basically mamy dokładnie tyle samo po prostu impaktu na grę. Tylko różnica jest taka, że wieża na topie jest prawie cała zniszczona, a na midzie ledwo tknięta. Tak by the way. <laughs> Dobra. O nie, szczur, uwaga. Okej, dobra. Już mam tyle AP, że mogę w miarę wave'y one-shotować.
Enemy killing spree. An ally has been slain.
Dobra. Ok, no świetnie. Ile mi bierze? No. Dobra, git. Aha, on nam bierze wieżę, ja im biorę wieżę.
Has been destroyed.
No.
Your team has destroyed a turret. Enemy killing spree.
No i ten teemo na mnie teraz idzie, to jestem pewny.
Enemy rampage.
A jednak nie. Ej, halo.
Your turret has been destroyed.
Boże, oni śpią? Czy o co chodzi?
Turret has been destroyed.
No i brawo. Boże. Co za przychlasty. I chłop jeszcze będzie mi pisał, co ty zrobiłeś na tym, co topie. No nie. Nie wytrzymię. Nie wytrzymię zaraz. Good job. No i po co mi bierzesz tego kanona, ja się ciebie pytam. Po co? Naprawdę? Idę.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. An Enemy is unstoppable.
Boże, nie, ten Wiktor nie wytrzymam. Nie wytrzymię. To jest chyba najgorszy mecz, jaki był na tym kanale.
Your turret has been destroyed.
Wow.
Team has destroyed a turret.
Nienawidzę Teemo. <laughs> Nie, jak od dzisiaj jak nie gram po prostu, jak gram na topie zaznaczam. Napis, nie, nie będę się odpalał.
Inhibitor.
Nie będę się odpalać. To nie ma sensu. Dobra. No chłopie, ty się bijesz czy co? No i nara. A jednak nie.
Your inhibitor has been destroyed. An enemy has been
Dobra, idę. Na kogo się chce rzucić? Na Aszkę, let's go.
Your inhibitor has been destroyed.
No, dobra. Wiem, że nie musiałem tego tak robić, ale szczerze, szczerze jestem już zmadowany tym meczem. Mam dość. Ten Veigar gra pod tanka? O Boże, on gra pod Roa.
Legendary.
Dobra, no to co tutaj dalej jest z piorunami jakoś z przedmiotów? Wszystkie przedmioty. Lichbane? Nie, to nie ma piorunów. Tu są pioruny na Infinity Edge'u. Ale szczerze na statiku to jest na pewno piorun. Tu się nie da się pomylić. W kwestii piorunowości tego przedmiotu. Git.
An ally has been slain.
Ten Warwick też biega 600K na teemo, no. Ma 600K na teemo.
An enemy has been slain.
You have been slain.
Ja, dobra.
Legendary. Your turret has been destroyed.
O Boże, dobra. Panowie i panie, dajcie spokój z tym meczem. Winions, ja dokładnie, I hate you. I hate you, I hate you. Up.
Your turret has been destroyed.
O.
Your inhibitor has been destroyed.
Dobra. Widzę, że oni się coś tu chcą bić. Chyba. Nasi. Bo ich gonią. O. No bo... A co to za różnica? Przecież Quick Game a Draft to jest praktycznie to samo, tylko to, że możesz sobie zbanować postać, na którą nie chcesz grać.
An ally has been slain.
Normal is normal.
An ally has been slain.
Please.
Legendary. An enemy has been slain.
O, świetnie.
Ally has been slain.
No, GG.
Been destroyed.
No i nie, bo i tak nas skończą, także.
Ace.
No. GG, pozdro dla Reja. Dzięki za skina. Na razie.